Maciej Kaliszuk, Przegląd Sportowy. Czy już mogą panowie powiedzieć na ten temat, czy reprezentacja Polski będzie pokazywana raczej na antenie otwartego Polsatu, czy raczej w Polsacie Sport? Jak to też będzie z innymi meczami, tymi najciekawszymi?
No, żyjemy w kraju, w którym dość precyzyjnie ustawodawstwo reguluje tę sprawę, <clears throat> więc reprezentacja Polski na pewno będzie w Polsacie otwartym.
Inne mecze, raczej tych najciekawsze, raczej Polsat Sport?
Analizujemy i poinformujemy. Ale myślę, że kibice będą zadowoleni, nie będzie żadnego problemu z dostępem do tych meczów. A w jakiej formie to się okaże.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne pytanie. Stefan Szczepłek, widzę, że jest chętny, także bardzo proszę, Stefan.
Dzień dobry, Stefan Szczepłek, Rzeczpospolita. To ja może troszeczkę rozszerzę to pytanie. Za jakie mecze kibic nie będzie musiał płacić?
Za mecze reprezentacji Polski.
A otwarcie, finał, półfinały? Tak jak jest w ustawie?
No, ustawa, tak jak jest w ustawie, tak.
Jasne, dzięki.
Natomiast żeby nie, bo ta odpowiedź Mariana zabrzmiała w kontekście pana pytania tak, że za pozostałe trzeba będzie płacić. A powiedział Marian we wcześniejszej odpowiedzi na poprzednie pytanie, że analizujemy. Nie podjęliśmy jeszcze decyzji, podpisaliśmy właśnie kontrakt. Nie wiemy, jaki będzie rynek reklamowy wtedy, kiedy będziemy podejmować decyzję. Polsat Sport, nasza główna antena sportowa, jest w 6 milionach gospodarstw domowych, w co drugim polskim domu, więc jego dostępność jest bardzo szeroka. Więc nie zapadła żadna decyzja, czy cały turniej finałowy będzie na antenie otwartej, czy na kanałach sportowych. Nie chciałem, żeby przez takie niedomówienie powstała informacja, że na pewno będzie to telewizja płatna. Nie mamy ostatecznej decyzji na ten temat. Wszystko, co wynika z ustawy, na pewno będzie na antenie otwartej.